Witam, z tej strony NoLimitsDusza, a to jest mój czwarty odcinek serii FIFA World Beta. W tym odcinku zagramy już sobie normalny mecz, który ten skład, którym zagram, budowałem dwa odcinki temu, będziecie sobie mogli go tam zobaczyć, jeśli nie pamiętacie. A teraz kilka słów o naszym dzisiejszym przeciwniku, skład z Ligi Niemieckiej. Tutaj widzę dużo zawodników z Borussii Dortmund, plus Boateng i Alaba z Bayernu, Adler z HSV i Son z Bayeru Leverkusen. No tutaj może skład nie jest jakiś mega mocny, ale staty ma dość dobre, więc mecz może być ciekawy.
Witamy Państwa niezwykle serdecznie. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Żaranowicz.
No i zaczynamy.
Zapraszamy na mecz z nadzieją, że wspólnie przeżywać będziemy wielkie emocje.
No i zawodnicy oczywiście w żółtych koszulkach, takie mam stroje domowe. Pierwsza akcja.
Czy to wykorzysta?
I ładnie tutaj Benatia blokuje przeciwnika.
Piłka w rękach bramkarza.
No oczywiście mam skład z Ligi Włoskiej, Serie A.
Ależ walczą o piłkę. Świetnie krył teraz obrońca, no i jak widzimy, znalazł się z piłką poza linią.
W porównaniu z tamtym składem zrobiłem trzy zmiany. Pierwsza to taka, że na środkowym obrońcy zamiast Barzagliego gra Chiellini.
Shinji Kagawa. Blisko już do bramki.
Druga to taka, że
Udane podanie. No nie znalazł adresata.
zamiast Palacio na ataku gra Muriel.
Brawo dla arbitra, wychwycił tego spalonego.
I trzecia jest taka, że gra Cuadrado na prawej pomocy zamiast Candrevy.
Zatrzymany atak.
Tutaj oczywiście dzisiaj 3 punkty będą mile widziane, przydadzą się mi do awansu do kolejnej ligi.
Pogba. Antonio Di Natale.
A teraz pierwsza akcja z mojej strony.
Coś niesamowitego, piłka odbita od bramkarza, wpada do siatki.
Cuadrado uderza i mamy 1-0, bardzo ładny strzał pod poprzeczkę.
No nie dał żadnych szans bramkarzowi, strzelając w górny róg bramki.
Już nie będziemy powtórki oglądać.
Dokładnie minął kwadrans i właśnie padła bramka.
Teraz przeciwnik tutaj próbuje jakąś akcję wyprowadzić.
Blisko pole karne, może strzelać.
Trzeba uważać. Ładnie tutaj Benatia. Jeden z najlepszych właśnie obrońców z Ligi Włoskiej to jest.
Pogba.
Bardzo go polecam. Jest tani, a bardzo dobry. Może Di Natale na szybkość.
Łukasz Piszczek.
Pisze, wybija w aut. Będzie sytuacja.
Antonio Di Natale. Tracą piłkę.
No niestety straciliśmy ją. Teraz tutaj Chiellini ładnie przyjmuje.
No po stracie znowu są w posiadaniu piłki.
Pogba do Asamoaha. I kolejny aut dla nas.
Jednak sędzia nie przerwał gry. Zaczekał z decyzją arbitera, ale odgwizdał jednak przewinienie.
I mamy faul dla naszego rywala. Dośrodkowanie w pole karne.
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
I wyprowadzamy kontrę. No trochę tutaj piłka się zrykoszetowała.
A i teraz strata.
I nie poszła jakaś groźna akcja z mojej strony.
Pięknie dograł.
Ładne przejęcie Torosidisa.
Fatalne podanie, no i strata.
Teraz Benati.
No i udało się odzyskać piłkę.
Dużo gry w środku pola, mało akcji podbramkowych.
Czy to wykorzysta?
Może teraz coś?
Jest okazja?
Jednak nie celnie.
Jak on mógł tego nie wykorzystać?
Mógł być już remis.
Tutaj trochę mieliśmy szczęście, bo sytuacja była dobra. Nasz przeciwnik źle się zachował po prostu.
Antonio Di Natale. To było, no, może być z tego kartka.
I teraz mamy faul. Tak jest. Pogba będzie dośrodkowywał.
Akcja zatrzymana.
Teraz uwaga, trzeba wracać. Jest groźna kontra. 3 na 3. 3 na 4 już. No, Pogba mija się z piłką.
Dostrzegł partnera.
Może być niebezpiecznie.
Czy to wykorzysta?
Wycofanie.
Uderzenie w stronę bramki.
I świetnie Chiellini blokuje.
Piłka trafia w świata z pola.
I Marchetti łapie pewnie.
Shinji Kagawa. Blisko pole karne. Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Dobry przechwyt. I może tak jakaś kontra, coś? Jednak nie. Zaraz koniec pierwszej połowy będzie, już mamy doliczony czas gry. Na razie wynik jest dobry.
Shinji Kagawa.
Prowadzimy po bramce Cuadrado. Jest niebezpiecznie, Aubameyang jest bardzo szybki.
Dośrodkował. Czy to wykorzysta?
No tutaj spokojnie.
No strzela!
Ło!
Powinien być remis po tej akcji.
Świetna sytuacja, ale strzał niecelny.
Kolejny raz tutaj miałem trochę szczęścia.
Pierwsze 45 minut za nami.
No dobra, 45 minut za nami.
Rezultat 1-0.
Na razie jest nie najgorzej.
Niewiele działo się do przerwy.
A spodziewaliśmy się przecież ciekawego spotkania.
Jeden strzał, jedna bramka.
Właśnie rozpoczęła się druga część spotkania.
Będę się starał trochę poprawić tę statystykę w drugiej połowie. Może Cuadrado tutaj coś. Dobry rajd. Strata.
Ilkay Gündogan. Pogba.
Ładnie tutaj Pogba do Asamoaha, ten do Vidala, a jednak nie.
Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Dobrze teraz obrońcy powstrzymali.
Wycofujemy do bramkarza piłkę.
Katastrofalne podanie, łatwa strata. Czy to wykorzysta?
No i po raz kolejny dobrze nasza obrona się zachowała. Dzisiaj dobrze grają wszyscy obrońcy.
Wspaniale przechwycił.
Gorzej trochę z atakiem.
Sędzia przez przypadek trafiony piłką. Czy to wykorzysta? Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Może teraz. Podanie dalekie do Di Natale.
Będą kontratakować. Czy to wykorzysta?
Ach, tutaj dobrze Boateng blokował mojego zawodnika. Przez co nie udało się mi oddać strzału.
Przejęli piłkę.
No może teraz.
Będzie strzelał?
Muriel jest tutaj bardzo szybki,
Pudła, szkoda.
Gdyby tak mocno nie podszedł pod tę piłkę.
ale niestety nie ma gola tym razem.
Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał.
O, bardzo ładnie mi tutaj Adler sprezentował piłkę.
Gol! Pokonał bramkarza.
I mamy 2-0. Także na razie 3 punkty chyba raczej.
W powtórce widać fatalne zachowanie bramkarza.
Też trzeba będzie jeszcze uważać na obronie.
Ta sytuacja pokazuje nam, że cała wina była po jego stronie. Popełnił kardynalny błąd.
Sobie ustawię defensywną formację, żeby trochę więcej zawodników angażowało się do obrony.
Odegrał ponownie piłkę. Czy to wykorzysta? Dobra okazja, ale wspaniała bramka.
No właśnie, już tracimy 2-1, więc jeszcze tutaj przeciwnik będzie mógł stworzyć jakieś zagrożenie. Trzeba uważać. Aubameyang trafia na 2-1. Więc muszę spokojnie grać i rozważnie, żeby nie stracić jakiejś głupio tej bramki. O właśnie, może będzie za chwilę 3-1.
Dobra, czy to wykorzysta?
Di Natale w polu karnym zawsze jest zagrożenie.
No, będzie gol? Wybija, ale piłka wciąż w polu.
Ach, Mkhitaryan uprzedza Vidala.
Pogba. No takie zagrania często kończą się utratą piłki.
No tutaj strata Pogby może być niebezpieczniej.
No, już blisko pole karne. No, dobry odbiór po stracie piłki. Pogba.
Teraz tutaj trochę spokoju nam potrzeba. Długa piłka, a jednak nie przeszła.
Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać.
No i co teraz nasz przeciwnik zrobi? Ramos na skrzydle. Benatia dał się łatwo ograć dwa razy.
Dawid Alaba. O to chodziło!
Dobrze, że tutaj nasz przeciwnik nie doszedł do strzału.
Akcja zatrzymana.
Może teraz jakaś kontra. Długa piłka. Tak jest.
To może być rozstrzygająca akcja w tym spotkaniu.
Di Natale ma tam w środku kogoś.
To musi być gol! Szansa! Jest gol!
Podcinka bardzo ładnie. Trochę do pustej, tak po chamsku, ale no. Tutaj oczywiście ważniejsze są 3 punkty. Tutaj drobny bóg Vidal <laughs> wkłada ręce
Jak tak dalej pójdzie, to
Będzie niewesoło.
do szyi Murielowi.
Kiedyś mówiło się
Nasz przeciwnik tutaj pauzuje grę. Nie wiem, czy wyszedł, czy próbuje robić jakieś zmiany, ale chyba właśnie wyszedł. No, trochę szkoda, bo nie dostaniemy max ilości monet, ale no 3 punkty będą. Za chwilę się pojawi tutaj komunikat o wyjściu naszego przeciwnika z meczu.
Maciarz.
Tak jest. Także no pierwszy mecz, który wam tutaj pokazuję, jest zwycięstwo, jest wygrana, to na pewno cieszy. W następnym odcinku może znowu zagramy jakiś mecz, nie wiem, otworzymy jakieś paczki, czy coś w tym stylu. Na ten odcinek to by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich, No Limits Dusza.